B B C pokazuje też walki kibiców z policją przed meczem w Łodzi i antysemickie i rasistowskie hasła na polskich trybunach. Stąd ostra reakcja nie tylko M S W.
Zero tolerance to racism.
Minister spraw zagranicznych przypomina, że w ciągu ośmiu miesięcy nie było w Polsce incydentów rasistowskich wobec obywateli brytyjskich.
Nikt, kto przyjedzie do Polski, nie będzie w żaden sposób zagrożony jakimiś incydentami na tle rasowym.
Jeśli pan Campbell ma taką, a nie inną opinię, to jest jego sprawa i nie powinna mieć ona w ogóle wpływu na cały kraj. A tak w ogóle to jego oświadczenie jest dla nas po prostu obraźliwe.
A w Sejmie wyjątkowa zgoda. Oburzeni są wszyscy bez względu na polityczne barwy.
Historia o tej obiektywnej i bezstronnej stacji, jaką jest B B C, o standardach, jakie wyznacza B B C, to już jest historia miniona.
Dobrym pomysłem jest zaproszenie autora tych opinii tutaj do Polski, żeby jak najszybciej przekonał się, jak jest naprawdę.
Miałem wrażenie, że jego rozwój był szczególnie intensywny w rozwoju nóg, które są ważne u piłkarza, gorzej jest z głową.
To mocne słowa o angielskim piłkarzu, który ostrzega przed przyjazdem na Euro. Ale rodziny dwóch czarnoskórych zawodników angielskiej drużyny już zapowiedziały, że nie przyjadą na mecz. Anglia gra w Doniecku i w Kijowie.
To smutne, że o tym mówimy, ale myślę, że zawsze będziemy. Nie sądzę, że uda nam się wyrzucić rasizm z ludzkich głów.
Anglicy z rasizmem na boiskach walczą od lat, ale nawet John Terry, który jest podstawowym zawodnikiem reprezentacji, kilka miesięcy temu był zamieszany w rasistowski skandal i oskarżony o obrażenie czarnoskórego zawodnika przeciwnej drużyny.
W każdym kraju jakieś tam marginesy są. Nasze wcale nie są większe jak, jak angielskie. I dlatego no, dziwię się, że mamy takich złośliwców.
Także pierwszy polski czarnoskóry poseł przekonuje, że Polska jest tolerancyjna.
Znowu bazował na to, co zobaczył w telewizji i tak dalej. But I would like to tell Mister Campbell, Campbell, I invite you to Poland. Poland is a very, very hospitable place.
I nawet organizacje zajmujące się walką z rasizmem przyznają, że jest coraz lepiej.
Takie incydenty ciągle niestety jeszcze mają miejsce, ale coraz częściej mamy do czynienia z reakcją i to jest już duży, duży postęp.
Ale nie można ukrywać, że takie zdjęcia zostały nagrane w Polsce i na Ukrainie.
Różne chwyty są dozwolone na dzień dzisiejszy. Jak pan dobrze wie, pokazują bijatykę kibiców klubowych, a chcą to przenieść na reprezentację.
Warto jednak przypomnieć takie okrzyki jak po meczu Wisły z Cracovią. Prokuratura w tym wypadku uznała, że to nie obraza Żydów, a wieloletnia tradycja.
Od zarania obydwu klubów istnieje takie określenie, że jeden klub jest klubem żydowskim i to po prostu tak się przyjęło.
I nie można się dziwić, że to Brytyjczyków szokuje, nawet jeśli u nas stało się stadionową tradycją. Maciej Sokołowski, T V N dwadzieścia cztery.